Funkcja f nie ma miejsca zerowego dla m równego. Dość trudne zadanie. Musimy sobie podstawić. Słuchajcie, z przykładu A mamy f, tak, od x równa się, no i m wstawiamy minus trzy, czyli mamy trzy minus minus trzy, x minus cztery. No to mamy f od x, minus i minus daje plus, trzy plus trzy mamy sześć x minus cztery. No to żeby policzyć miejsce zerowe, za f od x wstawiamy zero. Mamy sześć x minus cztery, odejmujemy obustronnie sześć x, czyli mamy minus sześć x to minus cztery, dzielimy na minus sześć, czyli mamy minus cztery przez minus sześć, skracamy, no to nasze miejsce zerowe to dwie trzecie. No bo jak chcemy miejsce zerowe, to podstawiamy zamiast f od x zero. To może b. Mamy f od x równa się, mamy trzy minus zero, tak, x minus cztery. trzy minus zero mamy trzy, czyli był, byłaby funkcja trzy x minus cztery. Żeby policzyć miejsce zerowe, za f od x wstawiamy zero. Mamy trzy x minus cztery. No to odejmujemy obustronnie trzy x, czyli minus trzy x to minus cztery. Dzielimy na minus trzy, czyli mamy minus cztery przez minus trzy, czyli mamy cztery trzecie. No to jest miejsce zerowe. To może c. No to mamy tutaj m równe trzy. No to trzy minus trzy to zero, czyli mielibyśmy zero razy x, czyli po prostu zero, no to zero minus cztery, czyli mamy minus cztery. No to gdybyśmy chcieli mieć miejsce zerowe, to za f od x wstawiamy zero. zero to minus cztery? No nie, czyli dla m równego trzy ta funkcja nie ma miejsca zerowego. A jeżeli chcecie, żebym dodawała tutaj dla Was jeszcze więcej, zaobserwujcie mnie, napiszcie coś miłego, bo bardzo mnie to cieszy, słuchajcie, i motywuje do dodawania dalej.